Witam serdecznie, Kijkowy Szlak, Słubickie Łąki, <clears throat> trzynastego kwietnia dwa tysiące czternastego. Dzisiejszy temat to dobre rozpoznanie. Gdy chcemy dokonać korekty tego, co robimy, chcemy poprawić pewne rzeczy w naszym działaniu biznesowym, w naszym postępowaniu, a chcemy podnieść nasze umiejętności, niewątpliwie bardzo ważnym jest dobre rozpoznanie. Rozpoznanie sytuacji, w której jesteśmy, tego, co robimy, co robimy w sposób niewłaściwy, zrozumienie tego, prawda? Dotarcie do tego. W rozpoznaniu jest, wierzę, bardzo dużo, może nie cały klucz oczywiście, ale, ale bardzo dużo um, sensu, jeśli chodzi o, o, o zmianę, o tą szansę na korzystną, na dobrą zmianę, na właściwą korektę, która, która dokonana będzie w stanie przybliżyć nas do celów, przybliżyć nas do tego, co chcemy, dokąd zmierzamy, um, kim zamierzamy się stać. I mówię o tym dlatego, że e, przygotowuję teraz przez, przez, przez kilka ostatnich dni, tak po troszkę każdego dnia, e, temat bardzo mocno z tym związany, e, temat poniedziałkowego webinaru, to znaczy jutro, czternastego marca na r w b kropka com kropka p l o dwudziestej będę właśnie mówił, mówił o takim rozpoznaniu, będę mówił o, o właściwie tym, że, że jeżeli odkryjemy, kim jesteśmy, to tak naprawdę będziemy mieli bardzo dużą szansę, dużo większą szansę, żeby stać się tym, kim chcemy być, czy dojść tam, gdzie chcemy dojść. Ale to odkrycie, kim jesteśmy, w jaki sposób funkcjonujemy, jaki model działania przyjęliśmy, jako kto działamy, jest bardzo ważne. Dlatego, że to, co odróżnia ludzi, którzy mają wielki sukces, mają wielkie efekty, wielkie wyniki, od tych, którzy tych wyników nie mają, a, a zakładamy, że jedni i drudzy wykonują wielką pracę, ciężką pracę, mocno się angażują, to właśnie ten przyjęty model postępowania, model działania. To ten sposób, w jaki podchodzą do tematu i to, jak swój czas angażują, w co ten czas angażują, to w jaki sposób postępują, bo nie ma w M L M-ie gwarancji typu, że jak będziesz bardzo ciężko pracował i będziesz naprawdę od rana do wieczora spędzał czas i od poniedziałku do, do soboty ostro pracował przez tam ileś, ileś miesięcy, to na pewno będziesz miał sukces. Wcale takiej gwarancji nie ma. To jest absolutnie mit. To jest mit, bo jeżeli będziesz powielał schemat, model, sposób, który nie działa, jeżeli będziesz robił coś, co jest obarczone cały czas błędem i to na tyle poważnym, że jest nieduplikowalne. Nie ma, nie ma duplikacji po prostu. Albo ta duplikacja jest niewłaściwa. Jakaś tam jest, ale momentalnie gdzieś to się rozchodzi wszystko. To po prostu sukcesu nie będzie. Dlatego <clears throat> ważne jest to, to właściwe zdiagnozowanie, może w ten sposób, tego, tego punktu, w którym jestem, jak robię to, co robię, jak do tego podchodzę, znalezienia siebie w tym miejscu i wtedy możemy wiedzieć, co trzeba poprawić, co zmienić, jak do tego podejść. I oczywiście potem jest wytężona praca, ostra praca. Będę o tym mówił na poniedziałkowym webinarze, dlatego bardzo mocno zapraszam Ciebie, osoby z Twojego zespołu. Poinformuj wszystkich, których masz wokół siebie, bo temat będzie naprawdę bardzo ważny, bardzo ciekawy i równolegle taki radosny, <laughs> bo jest dużo, dużo takich pobudzających też trochę i do śmiechu rzeczy <clears throat> w tym wszystkim, ponieważ no, tak to jest, tak to jest. Przyjmujemy przeróżne postawy, przeróżne role, przeróżne pozy, przeróżne style w budowaniu swojego biznesu i, i czasami, kiedy już z perspektywy czasu analizujemy to, patrzymy, jak to wyglądało, to często się po prostu śmiejemy. Czasem się zanosimy od śmiechu. Jak myśmy mogli, robiąc w taki sposób to czy to, myśleć, że cokolwiek zbudujemy. <laughs> Zapraszam Cię wobec tego w poniedziałek na webinar. Do zobaczenia jutro na Kijkowym Szlaku. Hej!